Jednym z wzorców, z którego korzystamy na co dzień, a z którego nie do końca zdajemy sobie sprawę, jest tak zwane zawiasowe zgięcie w stawie biodrowym, czyli hip hinge. Jest to zdecydowanie jeden z najważniejszych wzorców ruchowych człowieka z perspektywy budowania sprawności fizycznej i zabezpieczenia Twoich pleców przed kontuzjami. Jeśli więc chcesz dowiedzieć się o nim więcej i nauczyć się, jak poprawnie go wykonywać, obejrzyj ten film do końca. Ja jestem Szymon, a to jest moja kultura fizyczna. Zapraszam. Tak jak powiedziałem na wstępie, jest to wzorzec ruchowy, który towarzyszy nam każdego dnia. Za każdym razem, kiedy podnosisz coś z ziemi, skaczesz lub wykonujesz takie czynności jak rąbanie drewna, uderzanie młotem lub kilofem, które notabene mogą być świetnymi ćwiczeniami, są w ogromnym stopniu oparte właśnie o ten wzorzec ruchowy. Z perspektywy sprawności fizycznej, dobre rozumienie i kontrola bioder stanowi kluczowe znaczenie. Każdy prawdziwy atleta generuje najwięcej mocy właśnie w tym obszarze. Wzorzec hip hinge stanowi więc dla mnie jeden z najważniejszych wzorców ruchowych człowieka. Jeśli chcesz otworzyć sobie drogę do najlepszych ćwiczeń, jakie oferuje świat fitness, to koniecznie musisz wiedzieć, jak poprawnie wykonywać zawiasowy ruch w stawie biodrowym. Tutaj branża niestety znowu się nie popisała i totalnie przekombinowała podejście do tego tematu. Zamiast więc sięgnąć po coś, co jest znane każdemu, specjaliści wolą przepuścić się przez cały proces nauki stania, oddychania i ćwiczeń korekcyjnych, na siłę starając się dopasować się do jakiegoś z góry ustalonego wzorca. A wystarczy przecież zwykły kij, ograniczenie ruchu w stawie skokowym i wykorzystanie tego, co już doskonale znasz. Po co komplikować? Z Dominiką pokażemy Ci, jak w prosty sposób nauczyć się tego wzorca. Przyjrzyjmy się teraz temu, co się dzieje, kiedy siadamy. Mogłeś nie zwrócić na to uwagi, więc zrobimy to jeszcze raz i zatrzymamy się w kluczowym dla nas momencie. Jak widzisz, za każdym razem, kiedy siadasz, inicjujesz zgięcie zawiasowe w stawie biodrowym. A przecież codziennie siadamy, jeśli nie na krześle, to przynajmniej raz dziennie w toalecie. Wykorzystajmy więc ten fakt i na podstawie tego ruchu zbudujmy poprawny wzorzec hip hinge. Nie przejmuj się też szczególnie i nie zastanawiaj się nad tym, w jakiej szerokości i jak dokładnie powinny być ustawione Twoje nogi, bo podobnie jak siadając się nad tym nie zastanawiasz, tak samo kiedy będziemy wykonywać wzorzec hip hinge, nie ma to większego znaczenia. Zobacz, niezależnie od ustawienia Twoich stóp, na jaką szerokość ją ustawisz, wzorzec za każdym razem powinien wyglądać dokładnie w ten sam sposób. Trzy najważniejsze rzeczy, na które musisz zwrócić uwagę, wykonując hip hinge. Plecy proste, tyłek wypinasz maksymalnie do tyłu i bardzo ważna rzecz, kolana są ugięte, ale kolan nie pchasz do przodu, one cały czas znajdują się w jednej pozycji.
Damy Ci teraz trzy bardzo proste narzędzia, dzięki którym nauczysz się, jak poprawnie wykonywać hip hinge. Do pierwszego ćwiczenia wykorzystamy kij, ale jeśli nie masz w domu kija, to odkręć sobie styl od szczotki. Ćwiczenie polega na tym, że przykładamy kij do pleców, następnie nasza głowa, nasz odcinek piersiowy, czyli okolice łopatek oraz kość krzyżowa są w bezpośrednim kontakcie z kijem. Bardzo ważne jest to, aby zachować naturalne wygięcie kręgosłupa w odcinku lędźwiowym oraz szyjnym. To właśnie w tych dwóch miejscach będziemy łapać kij. Tak jest, czyli jedna ręka znajduje się na odcinku szyjnym, druga ręka znajduje się na odcinku lędźwiowym. Następnie, cały czas dbając o to, aby wszystkie trzy punkty cały czas przylegały do kija, wykonujemy zgięcie zawiasowe w stawie biodrowym. Ok, zatrzymaj się sekundkę. I teraz w tej pozycji bardzo ważne jest to, aby oczywiście cały czas przylegały nam te trzy punkty, ale również, żeby zachować naturalne wygięcia w obu lordozach. Drugim bardzo fajnym narzędziem, które pozwoli Ci szybko opanować hip hinge, jest zablokowanie kolan. Do wykonania tego ćwiczenia najlepiej jest zaangażować drugą osobę, ale jeśli nie mamy partnera treningowego, możemy wykorzystać jakiś przedmiot. Może to być na przykład sztanga, którą postawimy sobie przy nogach i która będzie blokować nam nasze nogi, abyśmy nie mogli wypychać kolan do przodu. Zablokowanie kolan uniemożliwia zgięcie w stawie skokowym, przez co zmuszamy osobę wykonującą hip hinge do większego zaangażowania bioder. Dobra, wykonajmy to. Tak jest. Więc ja trzymam cały czas nogi Dominiki, nie pozwalając jej wypchnąć kolan do przodu i to zmusza ją do większego wypchnięcia bioder w tył, dokładnie, przez co przyswaja sobie idealny wzorzec hip hinge'u. Z perspektywy osoby wykonującej hip hinge staramy się nie pchać kolan do przodu, więc jeśli czujemy, że o właśnie, stawiamy opór i osoba, która blokuje nam kolana, musi się siłować, żeby te kolana utrzymać, no to jest wyraźny sygnał do tego, że ruch nie wychodzi z biodra, nie cofamy bioder, tylko staramy się wyjść kolanami do przodu. Dobrym pomysłem jest również poproszenie partnera, aby przytrzymał ręce bardzo blisko kolan, ale tak, aby ich nie dotykał. Następnie wykonujemy hip hinge i patrzymy, czy nasze kolana dotkną rąk partnera. Jeśli dotkną, no to jest to bardzo wyraźny sygnał, że kolana uciekają nam do przodu. Zrób jeszcze raz, Dominika. O właśnie, natomiast jeśli trzymamy je w odpowiedniej odległości i nie dotykamy rąk, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Wykonując to ćwiczenie, w momencie, kiedy partner blokuje nam kolana, oczywiście dalej, zrób Dominika, Oczywiście dalej dbamy o to, żeby pozycja naszych pleców była idealnie prosta, w czym pomaga nam kij. Ostatnim ćwiczeniem, jakie chcemy Ci zaproponować, jest tak zwane sięganie do punktu. My na potrzeby tego ćwiczenia wykorzystamy sobie kij, natomiast Ty w analogiczny sposób, jak to teraz pokażemy, możesz wykorzystać zamiast kija ścianę. Zaczynamy od tego, że ustawiamy kij albo sami stajemy mniej więcej w odległości stopy od punktu, do którego będziemy sięgać. Następnie osoba wykonująca hinge stara się sięgnąć swoimi pośladkami do punktu. Ok, jak widać, Dominika całkiem nieźle sobie z tym zadaniem poradziła. Czułem, że pcha biodrami dalej, niż znajduje się kij, więc mogę delikatnie przesunąć jej punkt i zmusić ją dzięki tej prostej zmianie do tego, aby jeszcze głębiej sięgła swoimi biodrami w tył. No właśnie, i to jest mniej więcej punkt, w którym Dominika może ćwiczyć swój wzorzec. Wykonaj, Dominika, kilka powtórzeń. Tak jest, poczekaj. Zobaczmy, co się stanie, jeśli ten kij przesunę jeszcze dalej. Dobra, spróbuj teraz. O właśnie, już ewidentnie widać, że brakuje tutaj zakresu, co znaczy, że kij albo punkt, w który sięgamy, jest ustawiony za daleko. Na zakończenie damy Ci jeszcze kilka bardzo ważnych wskazówek, na które warto zwrócić uwagę. Przede wszystkim wykorzystaj kij jako informację zwrotną dotyczącą ustawienia Twoich pleców. Zrób, Dominika, hinge. I teraz to, na co musisz zwrócić uwagę, to zadrzyj, Dominika, głowę. Zobacz, w momencie, kiedy na przykład zadrzesz głowę, tracisz jeden punkt styku, co jest błędem, więc dąż zawsze do tego, żeby głowa była ustawiona neutralnie. Kolejnym błędem jest, jeśli za mocno zaokrąglisz plecy, spróbuj, o właśnie, znowu tracisz punkt. Ten punkt możesz stracić na odcinku lędźwiowym, albo możesz stracić go tutaj przy głowie. To generalnie oznacza, że jeśli ten kij tutaj tak sobie lata, to znaczy, że masz na pewno zaokrąglone plecy, więc pracuj nad tym, o właśnie, żeby za każdym razem te trzy punkty styku cały czas były w kontakcie z kijem, no i zachowaj lordozę. Wyprostuj. Pamiętaj, że wszystkie te kwestie, o których przed chwilą powiedziałem, dotyczą całego ruchu, jaki wykonujesz, więc od pozycji wyprostowanej, zrób, Dominika, do pozycji pełnego hinge'u i z powrotem. Cały czas dbasz o to, żeby wszystkie te punkty były w kontakcie z kijem. Dzięki tym trzem ćwiczeniom, systematyczności oraz odrobinie własnej pracy jesteś w stanie w krótkim czasie opanować umiejętność wykonywania poprawnego hip hinge'u, co otworzy Ci drogę do bardziej zaawansowanych ćwiczeń. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie wartościowy. Jeśli tak, to koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę. Oczywiście miło nam będzie, jeśli podzielisz się z nami swoją opinią w komentarzu. I do zobaczenia niebawem. Dzięki.